Okej, moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku James Bond Nightfire. James Bond zero zero siedem, dodam jeszcze tutaj od siebie. Ehm, cóż, to jest... Aha, tak z, zaczynamy takimi czaderskimi okularami, chodźmy sobie z nimi, bo to jest takie, wiecie, imba i w ogóle tego typu sprawy. Okej, wszystko widzę na zielono, jest miło i strasznie miło. Cóż, to jest druga, drugie podejście nagrywania. Ostatnio strasznie mam problem z takim spontanicznym nagrywaniem, naprawdę coś... Cały czas za pierwszym razem jak nagrywam, pierwsza próba zawsze się kończy źle, bo, bo coś tam... O, dobra. Ale to jest takie bedasowe, wiecie, takie te okulary, tada. Mam nadzieję, że podobało wam się intro, które wstawiłem, bądź nie wstawiłem. <laughs> Jeżeli nie wstawiłem, to przepraszam za ten... Yy, za wprowadzenie w błąd, ale ogólnie mam taki zamysł, żeby do filmików z Jamesa Bonda wprowadzać te takie charakterystyczne intro dla całych serii. I no... Dobra, tutaj jest mała zagadka logiczna, nad którą poprzednim razem się trochę głowiłem, ale teraz jest już odkryta i wiem, co zrobić. Także możecie sobie poobserwować yy, urodę Jamesa i w ogóle tego typu sprawy. To dobrze, że jest przystojny, to mogę się mm, utożsamić z nim, wiecie, o co chodzi. Pozdro Dakumatic, tego typu sprawy. To jest taka minigierka, żeby nie, nie trafić na ten prąd cholerny, a my tu sobie poczekamy, bo nie ma co kusić losu, niech to sobie tam pierdyknie. A my pójdziemy dalej. Ogółem mamy za zadanie uratować y, zakładników w różnych częściach tej całej posiadłości. Y, no, także cóż, staram się, staram się jak, jak najbardziej uatrakcyjnić, moi kochani. Ogólnie... O! Boże, jakie to jest epickie. Ta muzyka dodaje naprawdę kopa. I chciałem coś powiedzieć, że staram się... Mm, staram się jakoś uatrakcyjniać te moje let's play, bo zauważyłem w ostatnim czasie tak, taki spadek popularności, to całkiem spory i tak trochę mi się przykro zrobiło, szczerze powiedziawszy. I dlatego, no, dlatego nie nagrywałem, nie, dlatego nie wrzucałem systematycznie, bo jednak poczułem tak, taki bezsens tego całego, tej całej mojej mm, pseudokariery, no i tak mi się jakoś... Ej! Odejdź! Ej, no nieźle. Szkoda, że ich... Kurde bele. A, to można tak... Chłopie! Upsi, to nie był dobry pomysł. Uciekaj! Przoduj, Jamesik. Cały czas mam ten... Cały czas go mylę z Maxem. Ała. Wow, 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 wow. Nie umiem trafić. <laughs> A oni na ten shotgun, na tego shotguna w ogóle nie reagują, Boże. E, to można też z tego, z prawym przyciskiem myszy, to dobrze. Zaraz załatwię, czekajcie.
Pyk. Wchodzę tutaj, gdzie są sosy wszystkie i zamknę się. Zamknę się tu i wypiję wszystko. Dobra. Shotgun to nie jest dobra broń zdecydowanie. No czy wiecie, no to, to, jest, to są właśnie uroki starych gier, no. Tak, tak tego typu niedopracowania. Mam nadzieję, że wy to doceniacie w jakiś sposób, bo to jest ta kwintesencja tego wszystkiego i teraz już takich rzeczy raczej nie można zobaczyć na rynku. No i nie dziwota, ale wiecie, mam nadzieję, że miło wam się wspomina razem ze mną. Także, tak jak wspominałem, to był taki mój mały kryzys reżyserski, kryzys twórczy i tak, tak jak mówiłem, zrobiło mi się dość przykro, ale no, nie ma się co poddawać, prawda? Ogólnie wychodzę z założenia, że i tak jestem na jednej z lepszych pozycji na tym takim jako początkowy youtuber, zagrajmer, bo no wiecie, są ludzie w gorszych sytuacjach, a nagrywają naprawdę lepiej ode mnie i w sumie cieszę się z każdego widza i każdej łapki, ale jeżeli was to nie zbawi, to ja bardzo bym się ucieszył, gdyby ktoś z was zostawił takiego kciuka w górę, bo to jednak jest bardzo miłe i chciałbym, bo ja nie wiem, właśnie zastanawiam się, czemu to się nie chce otworzyć. Aha, bo tu można przy... Ale bajer! Bo zastanawiam się ogólnie, yy, jak ludzie widzą te łapki. Chodzi o to, jak, jak oni patrzą w ogóle na system oceniania na YouTubie, czy dla nich to jest coś takiego zupełnie bez sensu i mm, po prostu oglądają, ale nie zostawiają łapek, bo dla nich to jest, tak jak mówię, bez sensu, czy nie zostawiają, bo film nie jest zbyt dobry, albo coś takiego, bo wiecie, człowiek w pewnym momencie swojego życia stara... A, tutaj jest tajemne przejście, ale bajer. Człowiek w pewnym momencie swojego życia stara się jakoś, wiecie, mm, dążyć do... O Jezus Maria! Ale mnie... Ale mnie tam normalnie przestraszyło. Zapraszam panią, witam. Jezusiczku! Jakuza, znaczy Jakuza, <laughs> Jakuza, jacuzzi, Jakuza chciałem powiedzieć. Zaraz zginie. O nie! Czyżby to krew jasna zalewająca Kilosa pięćdziesiąt trzy? Niestety. Więc tak czy owak, wracając do tematu, chodziło mi o taki moment w życiu, że... Czekajcie, autosave chyba? Nie wiem, czemu tutaj pisze dziewiętnasta pięćdziesiąt jeden, ale może autosave będzie spoko. Boże, żeby mnie załadowało gdzieś... Boże! <clears throat> Dajcie mi chwilę, ja wrócę zaraz, jak to ogarnę. Dobra, moi kochani, ja tu schodzę po prostu na nerwicę. Jeszcze się tak nigdy nie nawkurzałem na James Bondzie. Ogólnie będzie śmiesznie, bo nie mam w ogóle życia tak yy, praktycznie. I ogólnie schodzę na jeden strzał, więc yy, no rozpadam się tu już powoli, po prostu się rozpadam. Ale coś wam zademonstruję przynajmniej fajnego. Widzicie tam ten, ten, ten taki uchwyt zajebisty, to patrzcie ten bajer. Kajing! Tara, tarara. To lubię w Jamesie Bondzie, ale niestety te akcje się po prostu wykruszają. Jest ich za mało.
Naprawdę, schodzę tu, po prostu schodzę. I zaraz mnie krew jasna zaleje, bo oczywiście nie położyli tu nigdzie żadnych apteczek. Mało tego, w tej grze nawet nie ma apteczek! Krew święta... Pfu, przepraszam, krew jasna mnie zalewa. Co ciekawsze, oczywiście jeszcze wczytuję kurwa w jakichś niedobrych miejscach, przecież zapisałem przed chwilą gdzie indziej, ale nie wczyta. Bo why, bo po co, bo czemu, bo... Nie. Takie gry stare są fajne, dopóki nie zaczynają się te okropne momenty jak teraz. Nie sposób się nie wkurzyć, jak coś takiego przeżywasz. Po prostu nie. I to jest najgorsze, że nie ma nigdzie apteczek. Na całym cholernym poziomie nie ma w ogóle zero apteczki. Zero. Muszę to załatwiać po prostu jednym celnym strzałem, bo to się... Bo to się po prostu nie mieści w głowie. No super. Dobrze, że oni są głusi. To przynajmniej tyle. F pięć klikam na waszych oczach. I jeszcze raz F pięć, F pięć, F pięć. Żeby było trzydzieści takich. Super. Ej, to mi się udało. Nie! Kurwa! Jeszcze raz. I teraz jak nie wczyta w tamtym miejscu, to się wścieknę. Nie, dobrze, wczytało tutaj, miło. Nie. <laughs> Nienawidzę tej gry. Może spróbujemy czymś bardziej profesjonalnym. Okej. <laughs> To jest po prostu okropne. Schodzę na... Naprawdę, moi kochani, to nie jest, że ja się... Biegnę. Kurwa mać. Pasja Kilosa pięćdziesiąt trzy. Dedać, dedać i do tyłu. I F pięć. I czekamy. Dobrze. Boże, teraz pamiętam klimat starych gier. I wiecie co? Naprawdę był wkurwiający. Wracaj tu, ty cholerny Japończyku. Zasrana Yakuzo. F pięć. Ej, nie, naprawdę, teraz mi się wspominają czasy medala, gdzie się grało na jakimś najtrudniejszym poziomie, co chwilę klikało F pięć, żeby się zapisało. I ginęło się tak od jednego strzała. Dobrze mi przypomnieli panowie z Yakuzy. Tak, dobre stare czasy. Dobre czasy. No i ogólnie gra jest przyjemna do czasu... Znaczy, jeżeli mamy gdzieś pod ręku apteczkę, albo mamy przynajmniej pół zdrowia, albo chociaż jeden, tak, jedną kapkę takiego zdrowia, na przykład jeden, jeden, jeden fragment, segment, po prostu co bądź, cokolwiek, ale mm, zaczyna się robić po prostu nieprzy... Boże, czy widzicie to, co ja? Czy ten pan stoi właśnie obok pełni zdrowia? To głupi, cholerny Yakuzo. Dawaj, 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 dawaj. Kajing, dziękuję. No i teraz możemy zaczynać grać już, teraz zaczyna się gra właściwa, tak jakby. Teraz możemy już kosić po mojemu, lecieć na pałę, nie przejmować się niczym. Boże, żałuję, że nie grałem na łatwym poziomie, ale trudno, przynajmniej wspomnie-, przypomnieliśmy sobie, jak to jest y, Jak to było właściwie jakieś pięć dziesięć lat temu. Okej, tu już widzę, że to pomieszczenie na pewno mi się nie spodoba. Ale nie, nie widać przez te otwory żadnych... Co to było? Widzieliście taki... Aha, dobra, ten, ten patent, że do tyłu. Okej, zobaczmy. Mam nadzieję, że mi ktoś nie wyskoczy zaraz. Nie, tutaj są bronie, więc najprawdopodobniej już tu byliśmy. Halo. Aha, dobra, wiem. To... To jest strasznie pogmatwany level, naprawdę. F pięć. Muszę się teraz nauczyć zapisywać, bo właśnie mm, miałem zero zdrowia, bo właściwie kiedy poprzednio urwałem nagranie, miałem gdzieś tam połowę, ćwierć przynajmniej tego zdrowia, a teraz mam mało, ponie-, znaczy miałem mało, bo właśnie straciłem save'a i nie, nie mogę... Co to było? Halo? Nie wiem. Coś się stłukło, przepraszam. Ale nie mogę już dopuścić do takiej sytuacji, bo to się naprawdę źle kończy dla mnie. Opsi! I teraz już wiem, jak cenne jest tutaj każde H P. Przeładuj, gościu, głość, głość, gościu, przeładuj! Ja przypominam, że się uczę rosyjskiego. Jest miło, znaczy ogólnie jest dużo ich tutaj, oni nie reagują. Sztuczna inteligencja mnie dobija, ale podoba mi się ta broń, wiecie? No idź, idź, proszę cię, już nie strzelaj do mnie, bo ja już tego nie zdzierżę po prostu, nie trzymam. Co się dzieje, panienko? Halo? A, ona już do rzeczy, ona już do rzeczy. Ja pytam, co się dzieje, ona się schyla, no po prostu. Ja nie wiem, co za panna, ale tru-, o, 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 dobrze, że nie miałem lasery przynajmniej. Gdzie mi tu chcesz wyskoczyć? Myślałem, że cię nie zauważyłem, cholerny Japończu, Japończu, Japończu i jeszcze coś mówiłem takiego, przekręcałem ładnego. Ja mam w ogóle jakąś wadę wymowy najprawdopodobniej. Tu sobie śpi. O, mogę we-, ale to jest super, że można tak wejść do szafy, ukryć się za ubraniami i nagle tak i tam po japońsku coś... Ops, coś mi się zamknęło przed oczami. Nieładnie. Pyk. Jeden celny strzał w główkę. I z tego co pamiętam mamy wyłączyć ten komputer. Prawda, prawda. Mhm. Komputer biurowy zniszczony, czyli ta Yakuza najprawdopodobniej napadła na tego naszego biednego Mateuszka, bo chcieli jakieś dane wykraść coś. Ile co my jeszcze mamy? Uratuj zakładnika w bibliotece i na postoju samochodów od frontu i kod dostępu do sejfu w sypialni. Boże, dobra, mamy bibliotekę. Mówisz, masz kiosku, ale ja zaraz zginę. Nie, to jest bad time. Nie, jeszcze raz to trzeba wczytać, bo mnie krew jasna zaleje, dosłownie i przenośni. Czemuż ja znowu jestem tu, skoro zapisywałem przed chwilą gdzie indziej? Na pewno, na pewno zapisywałem, bo wiem. Bo ufam sobie i wiem, że zapisałem na pewno gdzieś indziej. Jeszcze raz, powtórka, numer dwa. Damy radę. Nie, nie, nie martwcie się, kochani, to, ja, to tylko wygląda na frustrujące. To naprawdę jest bardzo odprężająca rozgrywka. Ja się naprawdę dobrze bawię. <laughs> Naprawdę, no przecież to słychać w głosie. Się tak nie bawiłem od czasu Sylwestra dziewięć siedem, kiedy się urodziłem. Miałem takiego, znaczy Sylwestra się urodziłem we wrześniu, więc właściwie ten dziewięć siedem Sylwester tak mnie troszeczkę... Chociaż nie, nie ominął mnie, właściwie byłem. A po co ja tu wszedłem, to ja nawet nie wiem. A ja wiem po co. No. To teraz możemy iść dalej i F pięć, kiedy mamy pełnię zdrowia, zawsze będę zapisywał już od teraz.
Oni się nawet nie skapnęli, nie zastrzeli. No co tam u pani słychać? Ciekawego, droga, kochana Japonko, Azjatko? Skośna oka, piękno lico? Tym, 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 co tam jeszcze możemy ciekawego odwiedzić? Tędy, ale tu nie... Oj, Japonki! Bardzo wspaniałe. Już, już tu spokojnie. Wszyscy chill out, F pięć i ruszamy dalej. Pyk i pyk. Dobrze. I teraz trudny moment, F pięć i ruszamy. Ale mi ten celownik rusza cholerny. Przynajmniej jednego zabijemy. Dobra, ty uciekaj, Japoneczko, kochana. Zaraz się tam z nią zabawimy, spotkamy i w ogóle tego typu rzeczy, tak jak przystało na prawdziwego Bonda. Weź, no ale strasznie niecelna ta cholerna broń. Dobra. Wszyscy są ze stali, jak widzę. Okej. No i to tyle, jeżeli chodzi o kwestię... Nie, myślałem, że tutaj kwiatek trzyma broń, ale... Właściwie to nie kwiatek, tylko roślinka, chociaż kwiatki są też roślinki. No, no, zły temat, kilos, zapędzam się, zapędzam się w bardzo nie, nieprzyzwoity i zły sposób. Parking? Nie, bo jeszcze musimy odbić tą zakładniczkę z parkingu. Tam sobie kolega coś pił. Najprawdopodobniej sake! Tu też ktoś przyszedł? A, tu jeszcze. Nie, nie krępuj się, weź mi całe zdrowie, bo i tak mam przecież... Przecież o zdrowia mi nie brakuje, prawda? No tak, niech mnie kurwa krew jasno zaleje. Boże, co za schizujący gameplay. Jeszcze raz. Nie idę tędy, teraz pójdę górą, może tak będzie łatwiej po prostu dla mnie. Coś tutaj jest ciekawego albo nieciekawego, albo coś, co nie za... Jest! Już przyszli Japończycy. O, moje kochane Japonki. Dobra. Subcio. Przejdźmy stąd, idźmy stąd, chodźmy stąd już w ogóle. A, to jest chyba ten, ten taki haczyk, tak? Myśmy tutaj mogli wejść od góry. To miło. Czy ja mogę się jeszcze gdzieś przedostać stąd, z tym haczykiem pięknym? Mogę wyskoczyć na przykład. Mogę? Czy nie? Nie, nie ma takiej opcji. Ale na przykład możemy się pobawić yy, coś takiego, czekajcie. Ops. No gdzie jest ten cholerny telefon? Woo! I'm a fucking James Bond. Jestem Spider-Manem. 'Cause I'm a Batman. I'm Spider-Man. No, takie tam yy, rozkminy. Zmieniamy i chodźmy już dokończyć dzieło Boga. To znaczy odbić z rąk bandytów zakładniczkę. Tędy może? Właściwie kierujmy się na parking, prawda? Bo musimy, znaczy jest ten kod dostępu z sejfu w sypialni. Uratować tego zakładnika od frontu, czyli od frontu tu gdzieś pewnie będzie, tak patrząc przez kompas, pi przez dziesięć, przez liczbę Eutreka tędy. Na pewno.
Nie, to nie tędy. Chociaż nie wiem w sumie. Przejdźmy się kawałek, to nie, nie ma problemu. To jest właśnie dlatego... A, dobrze, dobrze poszliśmy, kurde. Nawet się zdziwiłem. Myślałem, że to będzie bardziej stresujący. Zresztą jak wszystko w Jamesie. Czy sam Bond jest strasznie odstresowujący? On, on, jakbyście mogli teraz spojrzeć na jego taką twarz, to, to było, było naprawdę takie rozluźniające. No okej, no i a, znikła Japoneczka. Ładne auta mają. Czy ja mogę się tu też gdzieś dostać, czy coś? Pamiętam, że tu strasznie błądziłem właśnie od tego momentu i mam nadzieję, że to się nie powtórzy tym razem. Nie mogę się nigdzie moją super komóreczką wbić. Właściwie tę komórkę chyba będziemy używać tylko właśnie w tej misji. Nie jestem pewny, ale się zobaczy. Mm, no. Ogólnie przychodzi mi już mój kryzys autorski, muszę wam powiedzieć. Znaczy, miło mi się strasznie nagrywa w danej chwili, ale potem jak przesyłam już film na YouTube'a i widzę to małe zainteresowanie, to strasznie jest przykro. A was to nic nie bierze. W ogóle zero uczucia dla, dla kogokolwiek. To jest okropne. I teraz rozpoczyna się świrowanie pod tytułem What the fuck? Gdzie ja mam iść? Hmm, coś tam było o sypialni, tak? O, bo mamy otrzymać kod dostępu z sejfów w sypialni. Z sejfów w sypialni. O! Ale jaja, szafa. Eee, podoba mi się to. Mogę sobie tu wejść? Na przykład mogę się tu ukryć, na przykład na półkę, albo wejść tędy. Szkoda, myślałem, że mogę się zamknąć w szafie i wiecie, wiecie co się robi, jak się człowiek, jak się mężczyzna zamyka w szafie, to się... To się takie różne dziwne rzeczy robi. Ogólnie sypialnia powinna być na logikę gdzieś na górze, chociaż nie wiem, oni mają to jakoś strasznie dziwne. To są Japonki, więc tutaj... Ops, coś się przycina. Niedobrze. Mam nadzieję, że to nic poważnego. Może tędy. W takim bądź razie F pięć, żeby potem nie błądzić. O, tutaj pani Japoneczka. Jakby mi jeszcze mogła powiedzieć, którędy do sypialni, to byłbym, byłbym, byłbym wdzięczny. Ogólnie Fraps ma jakieś schizy teraz bardzo. Tędy. Tu powinien być jeszcze jeden. Prawda, prawda. I cała masa tam. A ja już ginę. Jezus, aha, bo to jest ta zasadzka, o której ja zapominam. I przez którą znowu straciłem całe życie. Ej, wracaj tu. Come back here, you little shit. Nie, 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 nie. Niech mnie krew jasna nie zalewa. Niech mnie, niech krew jasna poczeka. Jeszcze trochę. Nie, nie zaryzykuję to F pięć, moi kochani. A teraz zaryzykuję, bo wszystkich zabiłem. Super, teraz w poszukiwaniu zdrowia odcinek czternasty. Czy ja mogę... Wow! <laughs> Interakcje są piękne. Mogę włączyć i wyłączyć wodę. Umyjmy rączki. Myję rączki. Mogę spuścić na przykład wodę albo coś w tym guście? Albo nie wiem, wlać sakę do kibla i, i zamieszać i zrobić coś ciekawego? Nie wiem, to było głupie, przepraszam. Ale kurde, w sumie tak... Tu jest sypialnia, tu jest kwiatuszek. Mogę w niego... Nie mogę. Tu jest książeczka, może jest łóżeczko, można się położyć, przycapnąć, przysiąść. Tutaj jest coś. Dotykam smoka. Aaaa! Kasa!
Kod dostępu otrzymany. Mmm. Kasa, kasa. Dobrze. Co, co teraz? Ej, właściwie nic. Właściwie to wejdę do tego. A, tutaj mogę się zamknąć, tak? Mogę? Mo- czy mogę włączyć? Niech leje się woda. Wróć do Ma- Mathieu. Ja chcę tutaj na razie powłączać wodę. Dobra, to ja się będę kąpał. Ale jest super atmosferka. Ja bym chciał mieć taką wannę, że tutaj, wiecie, tutaj takie okna, tutaj sobie można wejść pod tą wodę, trochę się popluskać. Super, naprawdę super, dziękuję. O kurde, cholera jasna, kran mi przecieka, muszę zadzwonić do hydraulika. To wyłączę właściwie, bo wody, znaczy dzieci w Afryce nie mają wody, a ja, ja tutaj mam jakiś przeciekający kran i w ogóle tego typu sprawy. O to mi chodziło, to jest jakaś garderoba pań, widzę, że lubią się ubierać w kamizelki kuloodporne, ale to w sumie nie dziwota, ja też mam trzy kamizelki kuloodporne, kupiłem sobie ostatnio. Tu jest telewizor kuloodporny, też całkiem fajna ma marka. Tu jest ki-, no, tu już byłem. Dobra, to kierujmy się do tego Mateuszka. Ciekawe, czy będzie zadowolony z tego wszystkiego, bo ja właściwie miałem niezłą schizę przez niego w tym odcinku. Naprawdę się powkurzałem i zostało mi pięćdziesiąt trzy sekundy i chciałbym jeszcze dojść do tego Mateuszka w tym odcinku, ale... Ale nie wiem, czy będzie mi to dane. Nie, nie, chyba źle idę. Chyba źle idę. Albo nie wiem. Kurczę, ogólnie jakbyście mogli, dajcie tą łapkę w górę albo coś w tym guście, naprawdę, albo chociaż komentarz, bo to jest... O, jak miło. Wow. Ej, tu nie byłem, nieźle. Ej, to nawet to, to mnie przeraziło przez moment, powiem szczerze. Tego naprawdę byłbym wdzięczny za jakiś, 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 jakieś okazanie mi chociaż troszeczkę tej aktywności. Pokażcie, że jesteście, że, że mogę na was liczyć w ogóle tego typu sprawy, bo kurczę, no. Nightfire, Bond, Bond, Bond. Co się stało? Mi tu mruga ekran. Mateuszku, gdzie ty jesteś? Żeby go nie zabili tylko, bo to nie wiadomo, co się stało w tej całej rezydencji pod moją nie... Ciii! Cichutko, jeszcze dokończymy. Mateuszku. No, Nightfire, Mateuszek się cieszy, James Bond jest... Znaczy James, James Bond.
We're finished here, Mayhew. Let's go.
Skończyłem, Mateusz.
What about Kiko?
Chodźmy.
Have you seen her? She's a big girl. I'm sure she can take care of herself.
Potrafi o siebie zadbać ta dziewczyna, bo on pytał o jakąś dziewczynę, moi kochani. Jakiś ninja. Mateuszku, wychodzimy.
Wait here.
Poczekaj tu.
Let's get moving.
Chodźmy szybciej, Max! Ej, James! Czy jak ci tam? Oh my fucking god! Powiedz, że będę walczył jeszcze z ninją. Pozbądź się zabójcy Yakuza! Ej, teraz jest, czuję jak prawdziwy Japończyk. To będzie troszeczkę dłuższy odcinek, bo chcę to zakończyć. Ała! Je, zniknął. Ej, nice. Imponuje mi ten ninja, zniknął. Wow, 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 nie tak szybko. Ała! Strzelajmy. Ej, nieźle, walki z bossem, nawet nie pamiętałem czegoś takiego. Ej, super, szkoda, że zabił Mateuszka. Wow! What the fuck, this stupid ninja. Tu jest.
A! Nie oprzesz się sile Jamesa! Nie oprzesz się moim pięknym brwiom! Wracaj tutaj! Cholerny ninjo. Znowu rzucił, znowu. Nie, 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 nie. Po prostu te zagrywki Jakuzy mnie doprowadzają do szaleństwa. Gdzie to jest? Tam jest. Wracaj tu. Ciekawe, gdzie jest jego pasek zdrowia. Było, jakby było pokazane, byłoby całkiem miło. Okej, przeładunek. A widać, że reagują, nie? <laughs> Epickość, oj, epickość. Mateusz!
The code key you found in my safe. It leads you to the Nightfire evidence. The Phoenix building in Tokyo.
Tokyo?
Tokio! Mam jechać do Tokio.
You need the password to the mainframe.
Jedź do Tokio!
It's Afterburn.
Tam się wszystkiego dowiesz.
I thought the evidence was here, Mayhew.
A little extra insurance policy to keep me alive.
Myślałem, że dowody są tu. Nie są tutaj, Max. Nie Max, James. Nie są.
A lot of good it did me.
Powodzenia. Mateusz.
I was pinned down.
Kurwa mać! Dlaczego on nie żyje?
Alex.
Dlaczego? Wszystko dobrze.
I promise you, Drake will pay.
Obiecuję. Obiecuję, że cię pomszczę.
Kiko, you're not safe here.
Spokojnie. Jesteś bezpieczna w moich ramionach.
Come with me.
Chodźmy stąd. Rip, Mateusz, rip. No i ogółem to tak tyle na ten odcinek. Tak, tak się trochę... Ruchy Bonda jeden na trzy. Co? jeden na trzy? Przecież to były ruchy Bonda, były same. Dobra, moi kochani, ja tu robię kata i zaraz się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa.